Wszystkim w Swołowie, w krainie w Kraty. Spotykamy się dzisiaj pierwszy raz na konferencjach, które mają hasło główne, które rzucamy dla Państwa, rzucamy dla siebie i myślimy, pragniemy, aby to hasło było dzisiaj obecne, jutro i w następnych edycjach, przynajmniej kilku. Ludowe źródła kultury, tak zatytułowaliśmy całość, którą organizuje kilka podmiotów. Akademia Pomorska w Słupsku, następnie Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku i Niemiecki Instytut Historyczny w Warszawie. Zanim powiem ja i Andrzej Stachowiak coś więcej o konferencji, poproszę naszych gospodarzy, naszych organizatorów, aby przekazali nam słowa błogosławieństwa. <laughs> Pani prorektor, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Dyrektor, Panie Profesorze, Panie Profesorze, Szanowni Państwo, w imieniu władz Akademii Pomorskiej w Słupsku bardzo gorąco witam wszystkich uczestników i organizatorów. Jest mi ogromnie miło powitać Państwa po tych dwóch latach niebytności, kiedy nie widzieliśmy siebie nawzajem w takim otoczeniu jak tu. Jest nam ogromnie miło powitać Państwa face to face. Wreszcie możemy wymienić swoje poglądy. Jest mi ogromnie miło, że przyjęliście Państwo zaproszenie pana profesora Kalinowskiego, Instytutu Filologii Akademii Pomorskiej. Konferencje są organizowane przez pana profesora od wielu lat. Cieszą się ogromną popularnością i dlatego bardzo jestem Państwu wdzięczna, że zaproszenia przyjęli nie tylko pracownicy naukowo-dydaktyczni, ale również pracownicy muzeów. Bardzo gorąco dziękuję współorganizatorowi, pani dyrektor Muzeum Pomorza Środkowego, pani Marzannie Mazur. Szanowni Państwo, jesteśmy w takiej bardzo dobrej współpracy z muzeum. Pani dyrektor udostępnia nam najpiękniejsze miejsca swojego muzeum. Ostatnio kilka dni temu mieliśmy piękny koncert w nowym białym spichlerzu w Słupsku. Teraz pani dyrektor rozpoczyna renowację nowego spichlerza czerwonego, także zapraszamy Państwa do naszych nowych miejsc. Bardzo gorąco witam naszego y, współorganizatora, pana profesora y, Dyrektora Muzeum, dyrektor Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie. Panie profesorze, ogromnie nam miło, że podjął pan współpracę z nami. Ja myślę, że to nie będzie pierwsza konferencja wspólna. Będziemy dalej takie konferencje organizować. Dziękuję serdecznie organizatorom, panu profesorowi Kalinowskiemu, panu Andrzejowi. Szanowni Państwo, życzę Państwu owocnych obrad. Życzę wymiany doświadczeń, abyście Państwo przyjmowali nasze zaproszenia, spotykali się na pięknej ziemi słupskiej. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie, pani prorektor. Teraz poproszę panią dyrektor Muzeum Pomorza Środkowego, panią Marzannę Mazur.
No to ja już tak króciutko, bo pani profesor o wszystkim, co można powiedzieć na takim otwarciu powiedziała. Również się bardzo cieszę, że przyjęliście Państwo zaproszenie, że są wśród nas właśnie muzealnicy, którzy też włączają się i wygłoszą swoje referaty. Mam nadzieję, że klimat tego naszego Swołowa, tego też miejsca, w którym jesteśmy, bardzo będzie sprzyjał tym rozważaniom o źródłach, no, ludowych źródłach kultury, tak, a tym razem będziemy rozmawiać o religijności ludowej, która też jest mi dosyć bliskim tematem.
O ludowych źródłach kultury.
Życzę Państwu miłego pobytu w przerwach, które się pojawią. Zachęcamy do zwiedzania, do zaglądania do naszych przestrzeni. Zresztą myślę, że będzie okazja później, późnym wieczorem również zobaczyć te nasze przestrzenie. Życzę miłego odbioru i wszystkiego dobrego i oby nasza współpraca dalej tak kwitła. I mam nadzieję, że oczywiście ukaże się publikacja, jak to zawsze bywa, we współpracy z Akademią Pomorską, bo to jest ta wartość dodana, bo dziś będziemy rozmawiać, dziś będziemy siebie nawzajem słuchać, ale publikacja, która powstanie, trafia do bibliotek i służyć będzie kolejnym pokoleniom. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pani dyrektor. I jeszcze proszę dyrektora Niemieckiego Instytutu Historycznego, profesora Milosza Rażnika, także o słowa na przyszłość.
No, przy, ach, my jesteśmy, my jesteśmy instytutem historycznym, a nie futurystycznym.
I na teraz, może na teraz.
Ale zawsze się kiedyś pokazuje, że historia, his, historyzm jest funkcją e, wizji przysz, przyszłości, że bez przyszłości nie ma historii. Jak się nie interesujemy o przyszłość, to się nie interesujemy też historią, co się coraz więcej pokazuje. Szanowni Państwo, Pani prorektor, Pani, Pani dyrektor, Panowie, bardzo się cieszę, że, jest, że jestem tutaj, że otwieramy tą konferencję. My jesteśmy Instytutem Historycznym, nie jesteśmy Instytutem ludo, ludo, ludoznawczym.
Ludoznawczym.
Trzeba, bo coś innego mi tam chodziło. E, Ale my mamy dwa takie, dwa takie zespoły badawcze i w naszym programie dwie takie, dwa takie punkty ciężkości, które tutaj się bardzo dobrze wpisują. Mniej więcej tak od siedmiu lat mamy jeden zespół, jeden kierunek badań, który dotyczy regionalności, nie tylko regionalizmów, ale, tylko, ale też regionalności, to znaczy my badamy w takim, w takim wymiarze historycznym, a też współczesnym, jak działają nie tylko, nie tylko w kontekście struktur, strukturalnym, ale też w kontekście tożsamości i tradycji i dziedzictwa różne formy regionalności w różnych, w różnych kontekstach, nie tylko narodowych i, i państwowych. I z drugiej strony tutaj to nam się spotyka właśnie na tej konferencji. Mamy takie, takie badania o współczesnej, my, my to nazywamy funkcjonalność historii w społeczeństwie ponowoczesnym. To znaczy, że tutaj jest to taka próba takiego historycznego podejścia do badań nad współczesnym społeczeństwem. Tutaj, tutaj bardzo, bardzo mocno koncentrujemy się na takich zagadnieniach, jak czym jest dzisiaj i jak jest rozumiana tradycja, dziedzictwo, autentyczność i skąd to się, skąd to się bierze i, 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 i jaki to ma związek z naszym rozumieniem też, e, też czasu historycznego. I w ramach tych dwóch, obydwu tych, tych zespołów badawczych e, po części koncentrujemy się też na badaniach o muzeach, muzealnictwie i muzeologii. My też doprowadziliśmy do kilku tłumaczeń z niemieckiego na polski o teorii muzealni-, muzealnictwa, bo wydaje nam się, że te dyskusje jak w Polsce, tak w Niemczech są bardzo ciekawe, ale one idą trochę każda w innym kierunku i warto by było, żeby, żeby gdzieś się, gdzieś się skrzyżowali.
Skrzyżowały.
Więc to są powody, które nas tutaj doprowadzili, to znaczy część powodów, które, tak szczerze mówiąc, która nas doprowadziła do tej współpracy, nie mówiąc już o tym, że my mamy tutaj z profesorem Danielem od wielu lat kontakty i współpracę na różnych płaszczyznach i jak profesor Daniel do mnie zadzwonił, ja tutaj byłem dwa lata temu, do, mniej więcej dokładnie dwa lata temu pierwszy raz w Swołowie, wtedy nie na konferencji, tylko z moim synem i psem.
Aha. Mhm.
Ale to była pandemia.
I to było, to było, nie, to było w tej, po tej pierwszej fali jeszcze,
Nie, zaczynała się. Aha.
Były przerwy.
to było po tej pierwszej fali, tutaj z maseczką tak chodziliśmy.
A.
I, um, i jak później, no rok później mniej więcej Daniel do mnie zadzwonił i mówił, czy nie zrobiliśmy konferencję wspólną w Swołowie, to ja, to ja miałem taki odruch, że powiedziałem tak i wiedziałem, nie, teraz nie, trzeba było najpierw spytać, o czym to by, co, co, co to się... No ale już, <laughs> ale ten temat tylko
Magia miejsca.
Tak, klamka zapadła.
potwierdził, że to była, że to była dobra odpowiedź, więc e, witam wszystkich, wszystkich tutaj, chociaż to ja jestem przyjezdny i, i życzę nam owocnych dwóch dni i cieszę się na przygodę, jak się mówi.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, ta konferencja by się nie odbyła, gdyby nie dwa skrzydła, Andrzej Stachowiak, etnografia i Daniel Kalinowski, literaturoznawstwo, bo tak ta konferencja jest pomyślana, abyśmy się z różnych dyscyplin, z różnych zainteresowań, żebyśmy się spotkali i znaleźli, jeżeli jest to możliwe, jakiś dyskurs, który nas poprowadzi na dyskusję o ludowości. Ten temat został w tej edycji pierwszej skupiony na kategoriach religijności, na, na, na sakrum. To jest tak, że zacznę może od siebie. Od wielu lat w Akademii Pomorskiej jest realizowany taki pomysł konferencji głównie studenckich, doktoranckich z hasłem sakrum. Była konferencja Sakrum Prywatne, była Sakro Pop, Sakro Kobiet i w jakimś momencie zakończyliśmy ten, ten cykl na czterech konferencjach. Są książki, które widzicie Państwo na dole, tam do, do wglądu, do zakupienia ewentualnego. Ale w rozmowach z Andrzejem Stachowiakiem wracało to, że ja jako literaturoznawca czułem, że jest jeszcze przestrzeń etnograficzna, która absolutnie no, porażająca w sensie ilości prac, stanowisk metodologicznych.